I koniecznie dograć właśnie, bo muszę Wam powiedzieć dwie bardzo ważne rzeczy. Jedna z tych rzeczy to jest to, że Artur bardzo, bardzo dziękuję za wszelkie Wasze życzenia. Było mu bardzo miło, trochę poczytał, wszedł w komentarze, chociaż on raczej nie wchodzi w komentarze. Nie ogląda też wszystkich filmów, tylko tak wiecie, wyrywkowo sobie, które go tam bardziej po tytule <laughs> interesują, albo jakieś ciekawe, jak coś zmontowałam, na przykład ze wspólnego wyjazdu, czy coś w tym stylu. Także bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. A ja dziękuję Wam za przemiłe komentarze odnośnie imprezy, tego jak ją przygotowałam, jedzenia i tak dalej. Było mi bardzo miło czytać tak miłe słowa. No i ogólnie cieszę się, cieszę się, bo fajnie jak, jak ktoś też widzi z zewnątrz i tak jakby doceni naszą pracę, nasz wkład. No, bardzo miło mi. Może tak, jestem trochę zawstydzona, <laughs> ale chciałam Wam podziękować. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Witam Was w nowym filmie, w nowym vlogu. Rozpoczęłam nowy film, właśnie skończyłam poprzedni. Co chciałam Wam powiedzieć? Mamy godzinę za trzy ósma i zaraz idę odpalić auto, bo u nas dzisiaj było chyba minus trzy, minus cztery stopnie. To już jest bardzo dużo jak na nasz klimat. I w ogóle widzę księżyc, przepięknie to wygląda. Tak wiecie, odwrócił moją uwagę na chwilę. W każdym razie jadę zawieźć Lilę i być może podjadę do B M A, bo brakuje mi granulek Lenora do prania i brakuje mi jeszcze czegoś tam dla rabusia, więc pojadę prawdopodobnie, chyba żeby wiecie co, były jakieś korki czy coś, to wtedy ja się rozmyślam i nie jadę, bo nie ma sensu tracić czasu. No i stwierdziłam, że rozpoczynam nowy vlog. To będzie taki raczej spokojny vlog, niczego jakiegoś wielkiego nie planujemy. Właściwie to planujemy w weekend, bo dzisiaj mamy piątek, odpoczynek. Chcemy się zrelaksować. Ostatnie weekendy mieliśmy czynne, przygotowania do imprezy, wyjazd do Londynu i tak dalej. Cały czas w jakimś biegu, więc teraz stwierdziliśmy, że chcemy sobie odpocząć. Patrzę też na mojego kwiatka, akurat ten kwiatek, nie wiem jak on się nazywa, kiedyś sprawdzałam, odżył trochę, bo miał cięższe momenty, ale teraz zobaczcie, zaczyna wracać do normy, dużo bardzo puszcza nowych kwiatków, także to mnie cieszy. Tu widzę aloes słabo, no niektóre kwiatki niestety słabo. No i muszę wyrzucić, zobaczcie jak mi już zwiędły róże. One w ogóle przewiało je, przewiało je na imprezie, bo ktoś otworzył okno, gdzie one stały przy oknie i żonkile i róże mi przewiało. Także nie kładźcie kwiatów przy oknie, bo mówię Wam, jak otworzycie jest mały przeciąg, to niestety kwiaty padają. Także od razu już wezmę, wyniosę do kuchni, żeby to sprzątnąć, bo później zapomnę. Mam też prasowanie z całego tygodnia, jeszcze kolejne prania wstawiam, bo też miałam trochę pościeli, wiecie, to wtedy się tego dużo zbiera. Widzę, że już jest w ogóle ósma, zaraz przyjdzie Matyś i koleżanka, z którą idą do szkoły. No, a ja muszę iść, moi drodzy, odpalić auto, żeby odmroziło, zanim z Lilą wsiądziemy. Hejach!
Jak zimno! Ręka mi zmarzła. Ja w ogóle wyszłam w tym sweterku, wiem. Wiem, mało odpowiedzialne. Matysia, ty się zaraz zbierasz. Pięć po już. Pięć po już. Powiesz nam cześć? Na zdrowie!
Cześć.
<laughs> Na zdrowie. Jak tam? Co u ciebie słychać?
Um, nic.
Nic? A masz dzisiaj W F?
No, mam, no, mam dzisiaj W F, niestety.
I myślałeś, że masz może dzień bez uniformu, nie jesteś pewna.
Tak, nie jestem właśnie pewna.
Koleżanka przyjdzie bez uniformu i będziesz miała pięć minut, żeby się przebrać.
Ale to będzie okej.
Wzięłaś lunch?
Nie, jeszcze nie wzięłam, właśnie przyszłam wziąć.
To proszę. Na lunch kanapka z salami, e, jogurt i co? I ciasteczka. Dojechałyśmy z Lilunią. <laughs> Opaskę widzę dzisiaj masz. Czapki nie, co? Czapka B. Zapinaj się, wiesz, bo jest zimno. Zapinaj się. Zapinaj się. Ojejku, jakie zaspane dziecko. Lila, to już piątek. Zapinaj się, kochanie, zanim wyjdziemy. Odepnij już pasy, ja zaraz zgaszę autko. Minus dwa i pół teraz pokazuje, a tata mówił, że cztery było rano. To już jest dla nas sporo. Ale samochód jeszcze, zobaczcie, z tyłu szyby nie wszędzie odmrożone, ale w ogóle jak jechałam, teraz nie widać. Z której strony jest to słoneczko za nami? To było bardzo fajne słońce, wiesz, takie no, bardzo ładne. Zawiozę cię.
Bardzo annoying, nic nie mogłam widzieć.
Nieźle, że z tego, z tego parkingu jest dosyć daleko do samej szkoły. Nie da się tak podjechać pod szkołę i na przykład jak deszcz leje, wiesz, wypuścić cię, tylko trzeba na parkingu stanąć. Ten parking jest zawsze zajęty, trzeba przyjechać chwilę wcześniej. I yy, muszę później tak jakby Lilę zaprowadzić i też przejść kawałek. To nie jest tak blisko, ponieważ tu jest bardzo dużo budynków. Tu jest jeden budynek, tam jest kolejny budynek, słuchajcie, tam jest kolejny, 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 kolejny. Jest tutaj po prostu dużo budynków szkolnych z różnymi szkołami, tak jakby, nie? Lila, jesteś tu?
Mhm.
To pogadaj coś z nami.
Ale co mam powiedzieć?
No nie wiem, a co byś chciała opowiedzieć naszym widzom? Cieszysz się, że weekend? Ma jakie masz plany na weekend?
<laughs> Nie wiem.
Nie wiesz? Nie masz planów? My z tatą mamy plan nic nie robić i odpoczywać.
Tak!
Tak? Zgadzasz się na taki plan?
Tak, ale ja też coś z mamą porobić. Obejrzeć jeden.
No to jak będziemy nic nie robiły, to możemy razem nic nie robić.
O.
<laughs> Czyli możemy pograć w jakieś karty albo coś.
Jej! Albo obejrzeć film.
O, film. No to jest właśnie nic nie robienie. Piona. Umawiamy się. Hejach. Lila zaprowadzona. I em, chyba przyszedł moment na jakieś pierwsze niewielkie podsumowanie e, tego, jak Lili jest w nowej szkole. Lila chodzi już do szkoły miesiąc będzie?
Może coś w tym stylu, więc stwierdziłam, że mogę przyjść z takim pierwszym podsumowaniem, bo pytacie się w komentarzach, prywatnie też na Instagramie, w ogóle po filmie dostałam bardzo dużo komentarzy od mam, które ym, pisały, że miały podobnie albo że zastanawiają się nad zmianą szkoły u swoich dzieci, bo widzą, że ich dzieci trochę gasną, nie są tak jakby szczęśliwe w środowisku, w którym obecnie przebywają. I dało mi to do myślenia, że musimy być też wyczuleni na potrzeby, wiecie, naszych dzieci, ponieważ no, żyjemy w takich czasach, że mm, ogólnie, jeśli chodzi o psychikę, to bardzo szybko ona nam pada, ponieważ jesteśmy narażeni na bardzo dużo różnych stresów. No, żyjemy w takich stresowych czasach, więc musimy być wyczuleni też na samopoczucie naszych dzieci, a dzieci mniejsze często nam nie powiedzą, moi drodzy, że coś jest nie tak, nie umieją wyrazić, wiecie, tak jasno i sprecyzować swoich odczuć, więc tylko i wyłącznie możecie wnioskować po zachowaniu dzieci, czyli po tym, jak one się zachowują, czy są przygaszone, smutne, czy często płaczą, czy nie mogą zasnąć, bo czasami to wpływa też na sen. No ale ja tutaj nie chcę jakby bardziej, wiecie, mądralować i stwierdziłam, że Wam po prostu powiem, jak to wygląda w tym momencie u Lili. Odpaliłabym auto, bo jest troszkę zimno, ale w sumie no nie mogę stać za bardzo na włączonym tym, jak to się nazywa, na włączonym silniku, więc poczekam. Właśnie szła sobie jakaś pani, która odjedzie i już będę mogła dalej spokojnie Wam to opowiedzieć. Więc tak, pierwsze moje wrażenia, moje po tym, co widzę u Lili, prawda, bo nie ona się tu wypowiada, tylko ja, to są takie, że na początku był stres, były emocje związane ze zmianą, z tym, że była troszkę rozbita tą zmianą także. To nie było wszystko takie kolorowe, że o, idę do nowej szkoły, jest radość. Nie, to było okupione takimi, wiecie, nerwami i emocjami. Ale e, cały czas wszyscy jej trąbiliśmy w rodzinie, że stres jest normalny, że to, co czuje, jej emocje są normalne, e, że nie musi ich tłumić w sobie, że może zawsze z nami o tym porozmawiać. E, Tutaj też e, mogę powiedzieć, że babcia, jedna z babci w Polsce się e, zaangażowała w pewnym momencie i też bardzo dużo Lili mówiła, co ja widziałam, że to bardzo pomaga. Bo wiecie, to, co mówi rodzic czasami, to jest jedno, a to, co mówi ktoś troszeczkę dalej, to jest druga sprawa. Ale też nasza rodzina, niektórzy tam ze znajomych też Lilę wspierali. Więc Lila wkroczyła, pierwsze dni były stresowe, tak jak mówię, a potem były święta i ferie. Więc pierwsze dni poszła, ale ogólnie pierwszego dnia wyszła zadowolona, drugiego pamiętam tak, wiecie, średnio, potem zadowolona i tak dalej. Poznawała koleżanki, mega miłe było dla nas to, że dziewczynka jedna od początku czekała na Lilę rano z otwartymi ramionami, przytulała ją na przywitanie.
I widać, że chciała ją tak przyjąć do klasy. Już Lila zwróciła uwagę na początku, że tutaj dzieci akurat w tej klasie nie są e, tak opryskliwe czasami, czy niemiłe, nie używają brzydkiego e, języka, ale po prostu nie robią e, takich akcji, że na przykład no nie chcę e, z tobą siedzieć, odejdź, albo że nie słucham, co do mnie mówisz, bo dzieci też potrafią, słuchajcie, być czasami, no sami wiecie. To wszystko gdzieś tam się wynosi z domu, wiadomo, i z, ze środowiska, w jakim się też przebywa. No, więc no pierwsze dni były w miarę okej, ale stresowe. Potem Lila wróciła, po feriach malutki stresik powrotu i wiecie co, i zaczęła chodzić sobie normalnie zadowolona. Poznała koleżankę, nie wymieniam tu imion, jest kilka takich koleżanek, z którymi się lubi, z którymi się bawi. Dzisiaj ją zaprowadzałam. Dzisiaj rano tata ją też pytał, jak jej w nowej szkole. Powiedziała, że na razie na ten moment jest okej, e, podoba jej się e, i nie chciałaby wrócić na przykład do starej szkoły. A mi też rano, widziałam, się ucieszyła, bo wczoraj nie było jej koleżanki takiej lepszej, ciężko to nazwać przyjaciółką, to jest za krótko, więc mówię koleżanki, a dzisiaj już była, więc ja się ucieszyła. Jak poszła do koleżanek, to też we cztery się tak uścisnęły fajnie. Kurczę, miło jest na to, słuchajcie, patrzeć. Widzę, że jest wesoła w domu, że nie płacze mi, nie marudzi, że musi rano iść do szkoły, bo to wszystko gdzieś tam widziałam wcześniej. Także pierwsze kroki, o, wiewióreczka! Wiewióreczka i mm, ta rybitwa, mewa, cokolwiek. Tego, czego jest u nas dużo w mieście. No i w każdym bądź razie jest zadowolona yy, i widzę, że odżyła, mogę tak to powiedzieć. Ale wiecie, to jeszcze czas pokaże, bo też yy, wkupić się w grupę, zdobyć nowych przyjaciół, to też trzeba troszeczkę czasu, nie wszystko od razu, ale póki co ja też jestem pozytywnie zaskoczona taką informacją ze szkoły, komunikacją z nauczycielem. Jak Lili nie było jeden dzień, bo się źle czuła, to pan pisał od razu, nauczyciel jej, jak ona się czuje, na drugi dzień ją pytał. Takie widzę zainteresowanie. W poprzedniej szkole też Lila miała nauczyciela w zeszłym roku, który był raczej taki, wiecie, zainteresowany, ale w tym roku ta pani, co się trafiła, no to już raczej w ogóle nie, <laughs> bym powiedziała, zero z nią było jakiegokolwiek kontaktu. No dobra, także y, zmiany na plus. Ja już się stąd zbieram, bo jadą jakieś samochody, patrzą się na mnie rodzice, niektórzy chodzą, bo jestem na parkingu szkolnym. E, no i zmykam po parę rzeczy do B M A, dosłownie drobne rzeczy, bo się nie rozpuszczam na zakupach. Już Wam mówiłam, że e, trzeba przyhamować z pierdołami, kupowaniem pierdół, a i tak ostatnio tych wydatków było dużo, e, no bo i prezent dla Artura, i impreza i tak dalej. Ale do, o, jeszcze parę takich zagadnień mogłabym poruszyć, ale to chyba sobie zostawię, albo zacznę sobie zapisywać na kartce, jakie zagadnienia poruszać w filmach, żeby te filmy nie były tylko takie, wiecie, em, zbyt e, piękne, kolorowe i lightowe, tylko tak, żeby czasem poruszyć jakiś trudniejszy temat, a ja też lubię sobie porozmawiać, e, także wy też możecie wyrażać swoją opinię w komentarzach, oczywiście w sposób kulturalny, pamiętajmy o tym, bo ja też jak do was mówię, to prawda, nie używam tutaj jakichś brzydkich słów. Wiewiórka biega po parkingu, a już tej mewy nie widzę. Dobra, kończę, na razie.
That I need you so much. Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Jestem, moi drodzy, przepraszam Was za pralkę, no ale pralka działa. Pokażę Wam, co kupiłam. Ehm, kupiłam trochę rzeczy, jednak chyba, chyba jednak mało przydatnych niektóre. Poczekajcie, trochę opuszczę kamerkę, ale pokażę Wam, co wpadło. Pierwsza rzecz, nie było, ja lubię najbardziej zielone, niebieskie granulki, ale ich nie było, było tylko duże opakowanie, a nie chciałam kupować tak dużego, więc kupiłam jakąś taką wersję Pink Wednesdays Edition, jakaś środowa edycja, środowa, taka pink, więc mówię, kurczę, wezmę, ale wiecie co, nie wiem jak to pachnie, sprawdzimy. Pralka, zrobimy pauzę, bo akurat się włącza czyszczenie, nie czyszczenie, tylko suszenie pomału. O, nie mogę otworzyć? Czemu? Dobra. O, fajnie pachnie. Słodko. Słodko, ale bardzo ładnie, naprawdę. Super. Także myślę, że będzie mi się podobał ten zapach. E, kolejna rzecz. Lakier. My nie mamy z Matyldą żadnego lakieru w domu i jak robiłyśmy ostatnio sobie falę e, lokówką od Garett, co Wam pokazywałam, w ogóle cały czas macie zniżkę do sklepu Garett, e, gdzie możecie znaleźć, moi drodzy, nie wiem, e, zegarki, e, co tam jeszcze są, e, lokówki, strefa beauty cała, czyli jakieś mezoterapie i tak dalej. E, I właśnie my nie miałyśmy takiej... Takiego sprayu do włosów usztywniającego, ale wzięłam tutaj Weli i wzięłam tu dwójkę, czyli e, jakby nie taką mocną, bo ja nie lubię takiego sztucznego efektu, wiecie, szopy nalakierowanej, więc e, wzięłam taki lakier, e, żeby właśnie przy tej lokówce dłużej te włosy się trzymały, chociaż i tak mi się trzymają dwa dni. E, następnie wzięłam ciastka figowe, Fig Rolls, i one są pyszne, ja je lubię. Samo to, że jem figę, to też do mnie przemawia. Widzę, że mi miga bateria. E, następna rzecz, to wzięłam witaminy e, takie Takie widzicie, cukierkowe, miękkie, dla dziewczyn, multiwitaminy. Zestaw trzydzieści sztuk. I wzięłam z Felixa, najpierw wzięłam snaki z Felixa dla Rabusia, ale potem stwierdziłam, bo on je akurat lubi, że wezmę mu, bo nigdy w życiu tego nie widziałam, a całkiem ten skład nie był aż taki, wiecie, zły. E, zupę. Także, bo wiecie, koty muszą nawadniać się, u nich jest zawsze problem, jeszcze jak są karmione suchą karmą, żeby pilnować o, o te nawodnienie. Rabuś pije dużo wody, więc nie mam z tym problemu i jest w ogóle zdrowym kotem. I dziękuję za wszystkie rady odnośnie karmienia kota, tak na marginesie. Więc wzięłam mu tą zupę, nie wiem, czy on w ogóle będzie to jadł, bo Rabuś jest wybredny ostatnio. Najbardziej, najchętniej to by jadł tuńczyka albo kurczaka, cały czas. Jestem, jednak padła mi bateria. Nie wiem, na czym skończyłam. W każdym razie wzięłam mu tą zupę i to jest właśnie z... Z czym ona jest? Z beef, z chicken i lamb. No nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy. W każdym bądź razie, jak Rabuś czegoś nie lubi, jak ja coś kupię, czy e, po prostu nie chcę tego jeść, to mamy w rodzinie jeszcze pieska i znajomi mają różni pieska, więc jak Rabuś czegoś nie chce, ja to odkładam i często po prostu oddaję, bo piesek z chęcią zje, a zazwyczaj te mm, karmy kocie zazwyczaj mają trochę lepsze składy, więc y, dla psa to jest zawsze super. Rabuś się już dorywa do... Zaraz sprawdzimy, czy lubisz tą. No i kolejna rzecz, mega przydatna, słuchajcie, to jest tak przydatne, że bez tego to ja bym się na bank nie odbyła. To jest e, zabawka dla kota. Mam zabawkę dla Rabusia, pewnie będzie szczęśliwy. Kitty Kins, dwa w jednym, zabawka. Zobaczymy, otworzę mu później i sprawdzimy, czy mu się spodoba. E, następnie... O, następnie, moi drodzy, niby do burgerów, w plasterkach ogórki, takie słodkie, ale ja je lubię na kanapki, dziewczyny do szkoły też, Lila. E, Zoflora, tutaj mamy, no po prostu środek taki, wiecie co, czyszczący i to jest jakaś wersja, e, widzę, świąteczna, zaraz powąchamy. Rzeczywiście pachnie odrobinę jakby cynamonem, e, ale nie tak, wiecie, nieprzyjemnie, intensywnie dusząco, tylko tak fajnie. Także zobaczymy. Kolejne rzeczy to są gumki. Gumki w tym domu w ogóle giną jak nie wiem co. Skarpetki i gumki. W każdym bądź razie wzięłam dwie czarne, muszę schować przed Matyldą, bo to ona mi podkrada te grubsze gumki, a potem je trzyma u siebie, a potem część ma tak w plecaku, w torebce, w toaletce, część zgubi, więc muszę schować po prostu. Takie czarne gumeczki. Muszę wziąć wyżej jednak tą torebkę trochę. I tak, moi drodzy, wzięłam maseczki, no bo dzisiaj rano słyszeliście z Lilą, rozmawiałyśmy o leniwym weekendzie i jak Lila powiedziała o filmie, to pomyślałam, że może film i małe spa. E, dziewczyny chyba mają jeszcze jakieś maseczki. Jedną wzięłam z e, te kuleczki, co tak z granatem. Ta jest z granatem, e, a ta jest z witaminą C.
O, taka druga, po prostu dwie z tej samej serii, one były po siedemdziesiąt dziewięć pensów, więc niedrogie. E, a w ogóle to jakoś zauważyłam, że dużo maseczek teraz podrożało, nie wiem czemu. E, I kolejna rzecz to też wzięłam, o właśnie, te snaki lubi Rabuś. Jak chcę go czegoś uczyć, to dostaję takiego snaczka, żeby się czegoś nauczył. Urywam mu, pokazywałam Wam niedawno na Instastory, jak Rabuś właśnie daje łapkę, siada, buziaczki, teraz go uczę kółeczka i tak dalej, i tak dalej. No i co? Mam tu y, mój ulubiony żwirek dla kota. E, też dziękuję za radę a propos tego żwirku i tego, że niby koty je jedzą, albo że im się e, łapki, nie wiem co, drażnią. Mojemu kotu się nic nie drażni, nic nie połyka, ma się super, ale e, skoro ja wiem, że ten żwirek najlepiej chłonie e, zapachy, w ogóle nie czuć, nawet dwa tygodnie może być u rabusia, nic mu nie jest, nie połyka go, nie czuje się źle, to jak najbardziej ja ze swojej strony lubię ten żwirek. E, co jeszcze chciałam Wam, moi drodzy, powiedzieć? E, że wzięłam, nigdy tego nie kupowałam, ale mnie trochę zainspirowało, bo mam trochę dzisiaj pracy i nie będę miała tak czasu siedzieć w kuchni. Mam jeszcze rosół, więc zjemy, ale nudle z kurczakiem i z, nie z pląsami, tylko z e, krewetkami. Taki, taki zestaw. Możliwe, że dodam do tego coś od siebie, jakieś warzywa, brokuła albo fasolkę, zobaczymy. I wzięłam takie dwa opakowania do wypróbowania. E, I to są wszystkie e, zakupy, także część rzeczy jest bardzo potrzebna, ale na przykład zabawka dla kotka, czy nie wiem, co tu jeszcze jest, gumeczki, też na pewno mam jakieś gumki. E, o, to musiałam wziąć, te szczypce, bo to mi się akurat ostatnio kupiłam i od razu nie działały, wiecie, zakleszczały się. Maseczki też nie są niezbędne, ale stwierdziłam, że je wezmę. Także dobra, kończę, bo jest poranek, a ja już tak dużo do Was mówię, tak dużo już nakręciłam, a teraz jestem głodna, robię sobie śniadanie, Jessiczka odkurza, także ja idę posprzątać te rzeczy i coś zjeść. Dzisiaj trochę moje śniadanie inne niż zwykle, ale bardzo miałam ochotę na kajzerkę świeżą. Na to położyłam guacamole ogórka kiszonego i zrobiłam jajecznicę z kiełkami fasoli. Dlatego jest jej tak dużo, bo nasypałam sporo też tych kiełek fasoli i tak wygląda dzisiejsza moja, dzisiejsza moja szamka. Już dostał właśnie nową zabawkę i przykleja się ją tak jakby do podłoża. Zobaczymy, czy go zainteresuje. <laughs> Na razie go trochę, widzicie? Te puszki denerwują. Zobaczymy, czy będzie się bawił, czy będzie kombinował. Na razie musi się zapoznać.
Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Tata ci jutro zdejmie, dobra?
Ale ja chcę teraz się uczyć.
No to poczekaj, spróbuję, może mi się uda. Ale jak coś zerwę, to będzie na Mati!
No to to będzie ma... Nie zerwiesz.
Aha, bo ona wisi w sumie.
Mówiłam, że ona tak tylko.
Ale wiesz co, Mati, yy, czekaj, żeby nie było za bardzo, wiesz, hałaśliwie też, nie?
I want you to know.
W całym... Teraz się będziesz uczyła na gitarze, tak?
No, ale trzeba ją najpierw tune.
To jest electric Mati.
A to spróbuj z jakimś tutorialem też. A Lilę mamy tu? Ja skończyłam prasowanie już dawno temu. Trzeba porozkładać. O, Mati, nie wziąłeś ubrań, prosiłam cię. I czekamy na maka. Mamy piątek, zaczynamy nasz leniwy weekend. Będą fryteczki. I ciemno jest u nas, nie? <laughs> Bo już na dworzu jest, moi drodzy, ciemno. Lila bawi się, widzę, z kotem. I suszę jeszcze jedno pranie i już chyba wychodzę na prostą z praniem. Tu. Kombinuj. Ja poproszę frytki po prostu. Frytki.
Pretty. Kto chce talerz?
O, dziękuję. Mam ochotę.
Dostanę.
Ej, dlaczego dostałam najmniejsze?
Ja po prostu
Marysia, zgadnij, czy była kiedyś taka sytuacja, jak byłam bardzo młodą dziewczyną, że popłakałam się w McDrive, e, bo dostałam kanapkę nie taką, co chciałam?
Ja chcę te. Tak.
Skąd wiesz? <laughs>
Bo byś tego nie pytała, jakby to nie się stało.
Popłakałam się kiedyś w McDrive, dlatego że e, dostałam kanapkę z chrzanem, a byłam strasznie głodna.
O, mam.
No chyba musiałam być przed tymi trudnymi kobiecymi dniami.
Um, musztard. Uuu, to jest musztarda.